Cześć, tu Kinga. Witam Was dzisiaj na kanale Ekokreatywna w specjalnym filmiku. Słuchajcie, bardzo się cieszę, bo długo przygotowywałam ten film dla Was. Dzisiaj będzie łączony haul. Częściowo będzie to haul i mierzymy z Zary, tak. Początek już wyprzedaży w Zarze, a częściowo z Vive Profit, więc będziemy widzieć zakupy i stylizację z tymi zakupami z Zary oraz z takiej sieciówki lumpeksowej. I teraz pytanie, gdzie kupię lepsze zakupy? Jakie stylówy, jakie rzeczy są lepsze? Czy z Zary, czy z sieciówki? To Wy ocenicie. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodoba. Naprawdę kosztował mnóstwo, mnóstwo pracy, ale myślę, że jest ciekawy. Możecie zobaczyć, jaką jakość upolowałam. A wiecie, że ja szukam lepszej jakości, lepszych materiałów. Nie kupuję rzeczy z poliestru. Zarówno będzie to dotyczyło Zary, jak i Vive Profit, bo właśnie w tym sklepie robiłam zakupy. Więc zobaczymy. Lumpeks versus sieciówka. Słuchajcie, żeby jeszcze sobie utrudnić i żeby wyzwanie było takie większe, to byłam w tych sklepach obydwu równocześnie tego samego dnia. Najpierw w Zarze, później w Lumpeksie. No i w Lumpeksie były 100% ceny, więc nie było tanio, więc można powiedzieć, że no jest różnica w cenie, ale nie aż taka duża. Chciałam Wam w ten sposób pokazać, że jak chcecie na przykład zrobić zakupy na jakiś wyjazd wakacyjny, czy warto lepiej pójść do lumpeksu, na przykład jakiegoś dużego lumpeksu, gdzie jest duży wybór, czy lepiej pójść do sieciówy na wyprzedaż. No to zobaczymy. Słuchajcie, naprawdę ten film był mega pracochłonny, więc Was proszę, zasubskrybujcie, jeśli lubicie takie tematy, dobre składy, lumpeksy, ekologiczną modę i tak dalej. I dobry styl oczywiście. I bardzo Was proszę o polubienie filmiku. Jest to dla mnie ogromna nagroda i wsparcie dla tego kanału, więc będzie to bardzo mile widziane. Słuchajcie, lecimy już do relacji z obu sklepów tym razem, a później domierzymy z rzeczami i będę miała jeszcze na koniec dla Was dwie niespodzianki. Jedna będzie związana z tą sukienką, którą mam na sobie. Będzie to konkurs z nagrodą. Także czekajcie do końca filmu. Mam nadzieję, że ktoś z Was załapie się na tą nagrodę. Cześć! Właśnie w tej chwili idę do Zary, słuchajcie, tutaj w Bonarce i będę próbować znaleźć coś fajnego. Kilka rzeczy kupić i przymierzyć potem dla Was. Zobaczymy, czy coś w ogóle zostawię, czy w ogóle cokolwiek znajdę, co mi się spodoba, co będzie jakościowe, z dobrych materiałów. Lecimy!
Słuchajcie, najpierw pokazuję Wam tutaj, jak wchodzę do Zary. No i były też akcesoria, oczywiście buty takie modne, te baleriny z paskiem a la Mary Jane. Dużo sukienek na ramionczkach i to bardzo podobnych do kombinezonu, który ostatnio kupiłam z lnem w lumpeksie. No niestety oczywiście nie wszystko z naturalnych tkanin, ale starałam się oglądać i pokazywać Wam tutaj te rzeczy, które raczej były z takich lepszych tkanin. Trochę akcesoriów obejrzałam, ale nic nie wpadło mi tak bardzo w oko. Jeansowa torebka, no chyba nie dla mnie, to mi się podobało, ale bardzo ciężkie, bardzo niepraktyczne. Fajna torebka była z tej krowiej skóry też, to mi się naprawdę podobało. Tutaj widzicie jakieś przebitki akurat <laughs> chwilowe z jakichś metek, bo sprawdzałam ceny. Bardzo fajne sukienki z bawełny, podobały mi się. Jakby to była moja kolorystyka, to może ta sukienka skończyłaby nawet w moim koszyku. Świetna. Tutaj była taka ciekawa jasno-niebieska, ale ten stanik mnie nie przekonał. No i te spodnie wyglądają trochę jak od piżamy. Fajne dość kombinezony takie z taką kamizelkową górą. I tutaj był ciekawy komplet z lnem, wiskoza i len, w bardzo ładnym kolorze różu, w odcieniu takim pięknym, z kulotami takimi, bardzo ciekawy krój. Byłam ciekawa, jak to będzie wyglądać. Fajne bluzki w stylu boho. I tutaj było ręcznie robione cudo za 600 zł, słuchajcie, ale naprawdę piękne. Ciekawe sukienki. Byłam też ciekawa, jak one będą wyglądać. No to zaraz zobaczycie w przymierzalni. Tutaj też te były dosyć ładne, też takie komplety właśnie z kamizelką, trochę elegantsze, jakby takie na styl bardziej miejski. Natomiast nie zachwycił mnie krój. Oglądałam też trochę rzeczy z wyprzedaży, jakieś kurtki pikowane, ale tych to w lumpeksie zwykle znajduję dużo, więc nawet się nie przymierzałam za bardzo. No i sukienki z wyprzedaży, no te z lepszych materiałów też tu oglądałam. Tu była ciekawa taka wschodnia tunika i ładne wzory mi się rzuciły w oczy, więc wzięłam do przymierzalni te sukienki, no i mam nadzieję, że zaraz zobaczycie. No właśnie, i zaczyna się. Słuchajcie, to był taki komplet bawełniany z haftem angielskim. Tragicznie to wyglądało, strasznie pogrubia. Spódnica o kroju pogrubiającym, takim marszczonym w pasie, ale nie fajnie wyprofilowanym w talii. No i mierzyłam potem taką węższą bluzkę jeszcze do niej, co lepiej wyglądało. Tutaj ten komplet z lnem był ciekawy, ale nie wyglądał na mnie dobrze. Sukienka w bardzo ładnym kroju z wiskozy, niestety zupełnie przezroczysta. A w ogóle, słuchajcie, no tragedią jest to, że te sukienki w Zarze są kompletnie nieprzemyślane krojowo. Źle leżą na figurze, są przezroczyste często u dołu. To większość tych sukienek były przezroczyste. Tutaj w ogóle nieregulowane ramionczka, wszystko wychodzi na wierzch. Ta to już w ogóle to była tragedia, jaka, nie mówiąc o tym, że miała dziurę na dekolcie.
I to jest bardzo ładna tunika, którą w sumie wzięłam jako taką podomkę, ale też miała dekolt wielki. Tu mamy świetną sukienkę. Ta jest jedną z najlepszych i wzięłam ją, słuchajcie, zobaczycie ją, wmierzymy zaraz. No i ta bawełniana sukienka we wzory też mi się bardzo spodobała. Plus ta z lnem też naprawdę była niezła. Także zaraz się przekonamy, co będzie w lumpeksie, słuchajcie, bo w Zarze wzięłam tylko 4 rzeczy ze sobą i to te rzeczy były takie, no, nie na 100% mi się podobały, powiedzmy sobie. Słuchajcie, kupiłam 4 rzeczy z tego ogromu, bo naprawdę byłam zszokowana okropną jakością i po prostu jakimś tragicznym szyciem i krojem niektórych tych rzeczy. I aż szok, że tak mało, ale zobaczymy teraz je w stylizacjach. I lecę do lumpeksu. Jestem, słuchajcie, w Vive Profit w Krakowie. Będę Wam pokazywać super perełki z naturalnych tkanin. Zobaczymy, czy uda się znaleźć lepsze rzeczy niż w Zarze. Jak się pewnie domyślacie, był oczywiście nowy towar. No, trafiłam jak zwykle na dzień, kiedy praktycznie nie było przeceny, ale jakie piękne rzeczy trafiłam. No, spodziewałam się, że będzie duża konkurencja <laughs> wobec Zary, ale nie spodziewałam się, że aż tak. Tutaj modne bluzki, piękne, markowe, z bawełny. Nawet powiedziałabym, że akcesoria w takim modnym stylu były. Świetne kuloty. Tutaj jest sukienka z wiskozy, która mnie powaliła. Za duża jest na mnie, ale jest piękna. Przecudowna sukienka z H&M, z takiej bawełny i w większości z jedwabiu zrobiona sukienka w niesamowicie ciekawym kroju. No ta sukienka też jest przesuperowa i słuchajcie, no nie wiem, kto wygra ten pojedynek, ale ta sukienka była mega. Ta spódnica też piękna, ale miała tam gumki porozciągane. Tu była też fajna na ramionczkach i coś z Zary, słuchajcie, co kosztowało 80 zł, więc tyle co rzeczy z wyprzedaży. Spódnica, która spokojnie byłaby lepsza niż tamta w Zarze, tyle, że niestety była przezroczysta też. A tu świetna bluzka z Massimo Dutti, no i przepiękna sukienka z wiskozy. Ta była z jedwabiu, słuchajcie, ale bardzo, bardzo mała. I nowe, modne butki. Jak widzieliście, w obydwu sklepach było dosyć dużo rzeczy. <laughs> Naprawdę, również w Vive Profit jest mnóstwo rzeczy. Tam się siedzi czasem kilka godzin, żeby coś znaleźć. No niestety, takie są realia. W ogóle strasznie zajęte były też przymierzalnie. Ja musiałam po prostu chwilę tam czekać i stwierdziłam, że nie, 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 nie czekam do tej przymierzalni, tylko mierzę przy tych lustrach po prostu na wierzch te rzeczy, bo no nie ma szans. Musiałabym tam z godzinę w tej kolejce stać, bo każdy ma pełny kosz, wiecie jak to jest w takich dużych sklepach. W każdym razie, słuchajcie, w Zarze znalazłam sporo fajnych rzeczy, tak mi się wydawało na początku, ale jak widzieliście, Z jakością, z krojem i też jakby z praktycznością tych rzeczy był ogromny problem, że tak naprawdę jakbym miała tak wybrać takie stuprocentowe rzeczy, no to nie wiem, czy bym jedną rzecz wybrała, może jedną sukienkę. Wzięłam trzy sukienki, takie, które uznałam, że są w miarę praktyczne, w miarę ładnie leżą, są z dobrego materiału, żeby Wam pokazać je w stylizacjach. I to są tutaj te trzy sukienki. Kupiłam też jedną rzecz dla Wiktora. On lubi nosić takie rodzaje poncza, narzutki, takie różne rzeczy. I ten kolor po prostu był boski i stwierdziłam, że to będzie coś dla niego i rzeczywiście się okazało. I teraz jestem ciekawa, czy zgadniecie, jakie sukienki wybrałam. Tak, słuchajcie, zacznę od końca jakby, od końca tego mierzymy tam w przymierzalni. Pierwszą wybrałam taką sukienkę z lnu. Słuchajcie, właściwie nie z lnu, tylko z lnem. Na wyprzedaży kosztowała ona 99 zł, przeceniona z 200 zł. No i jest w bardzo fajnym kroju, takim na lata 80., z takimi trochę motylkowymi rękawami wywijanymi, bardzo ładnie tu jest uszyta. Muszę przyznać, że ma kieszenie, naprawdę, no jak na Zarę, jak na taką cenę, nie za wysoką, umówmy się szczerze, no to całkiem fajna, naprawdę całkiem fajna. Jest to troszkę za duża sukienka na mnie, jest to niby SK, ale ona tutaj w biuście ma na mnie dosyć dużo miejsca, wiecie? Tak jest skrojona, że jest taka dosyć podrzucona, ale fajnie, bo nie jest też taka obcisła, jest wygodna. Ma fajny pasek też z rafii i ten pasek ma całkiem jakościową, taką ciężką klamrę, ładną, taką designerską. Nie jest to plastik, nie jest to jakieś takie bardzo tanie. Ten pasek jest, no tak, on jest takiej trawy i sznurka, to jest takie połączenie. W każdym razie, słuchajcie, całkiem fajna sukienka. Zobaczcie, jak wygląda w stylizacji. Chciałabym, żebyście mi też doradzili, czy którąś z tych sukienek z Zary sobie zostawić, czy którąś z tych sukienek z lumpeksu, czy w ogóle oddać te sukienki z Zary. Zobaczcie, jak w nich wyglądam. Mnie się, szczerze mówiąc, tą sukienkę bardziej Wam chciałam pokazać, bo jest całkiem fajna i cena jest spoko, jak na ten skład. To jest wiskoza, bodajże wiskoza z lnem. Tak, dokładnie, 55% lnu i wiskoza. I no, ładnie wygląda, to nie jest moja kolorystyka. Ja bym raczej wybrała trochę bardziej taki chłodny beż, aczkolwiek on nie jest żółty. To jest neutralny kolor, natomiast no, ja się nie bardzo lubię się w beżach. Rzadko noszę, jeżeli już to nie podszyję, żeby ten beż był, tak jak jest w tej sukience, ale jest naprawdę fajna. Sami ocencie, jak wygląda. Wydaje mi się, że krój jest w porządku, że można sobie rozpiąć i jest troszkę wiecie, na nóżkę widać i tak dalej. Druga sukienka, ta sukienka bardzo mi się spodobała, tylko że ona jest, wydaje mi się, trochę za obcisła z tyłu, ale dajcie znać, co uważacie. Ona jest przeceniona z 250 na 99, również to jest XSK.
I ma tutaj taki trójkącik, że widać tu trochę brzucha w tym miejscu, ale mało. W sumie można sobie to nawet jakoś tam zakamuflować, jak się nie chce pokazywać. Bardzo mi się podoba ten wzór i to jest bawełna 100%, słuchajcie. Więc całkiem fajna taka letnia sukienka z rękawem. Na przykład fajna by była do krajów, gdzie może nie bardzo wypada się tak rozbierać, wiecie, typu Egipt, Tunezja. Jest cienka, bo bawełna, ma tu jakiś prześwit, więc mogłaby być jako taka troszkę skromniejsza letnia sukienka albo sukienka na taki dzień, kiedy nie jest po prostu bardzo gorąco. W każdym razie jest piękna i zobaczcie, pokazuję Wam z różnymi torebkami tą sukienkę. Dajcie znać, jak się Wam podobam w tej sukience. Czy uważacie, że... Uważam, że jest dosyć zgrabna, mimo tego, że jest troszeczkę, jak na mój gust, jak na lato, jak na upał, troszkę na mnie zbyt wąska może w biodrach. Jest taka... Nie jest obcisła, ale ja nie lubię, jak coś tak dolega, jak jest gorąco, bo wtedy człowiek zaczyna się pocić i czuć niewygodnie. Trzecia sukienka. Kolorystycznie bardzo mi się podoba. Troszkę mnie martwi, że jest przezroczysty materiał i troszeńkę ma za długie rękawy. Wiecie co? Ja bym wolała, żeby w takiej sukience letniej, bo to jest cieniutka bawełna, wolałabym, żeby rękaw był 3/4, bo ten rękaw bardzo ładnie zresztą wykończony, bo naprawdę nie mogę powiedzieć, te wszystkie trzy sukienki są dość fajnie wykończone. Tu są takie szczypanki, ładnie obszyte takim innym materiałem, ciemniejszym. Mankieciki też są z guziczkiem i z takim materiałem obszytym, więc naprawdę wykonanie jest w porządku. Tutaj jest fajnie zrobione, że ta dolna falbana też jest z ciemniejszego, z jakby tego kontrowego materiału, w większy wzorek. To jest MK, więc mogłaby też MK z metki, a z tej metki to SK, więc nie wiadomo. Może taka SK, MK po prostu. I też kosztowała 99 zł, przeceniona z 200. Fajny materiał, trochę przezroczysty. To jest trochę, ja nie lubię, jak sukienki są przezroczyste. No widzieliście w przymierzalni tę większość tych sukienek. Ja po prostu się nie czuję z tym komfortowo. Nie lubię, jak mi widać bieliznę i ktoś idący za mną to widzi. No po prostu według mnie to nie jest eleganckie. I no też nie jest, moim zdaniem to też jakoś nie ma się specjalnie czym chwalić, no że widać ci majtki. <laughs> Nie wiem, dajcie znać, co sądzicie. Ja tego nie lubię. Ja wolę, jak sukienka ma albo cieniutką halkę, albo jest z takiego materiału, że w ogóle nie prześwituje, tak jak w przypadku tej z brązem, bo ona ma ciemniejsze wzory i też troszeczkę sztywniejsza jest ta bawełna. Ta jest taka cieniusieńka, no ale też no fajna jest taka boho. Ten rękaw chyba najmniej mnie przekonuje, że jest taki długi.
Bo przez to, że są takie długie te rękawy, to mi się to trochę z koszulą kojarzy. Aczkolwiek jak dodamy tu pasek, biżuterię i tak dalej, no to już przestaje się może kojarzyć. Kolorystyka jest przepiękna, też można sobie rozpiąć z przodu. No i tak, to są rzeczy, które kupiłam w Zarze. Dajcie znać koniecznie, czy któraś z tych sukienek według Was jest dla mnie. Od razu mówię, że na pewno nie zostawiam lnianej, bo no tak jak mówię, ja nawet jeśli uważacie, że wyglądam w niej ładnie, bo to jest ładny krój dosyć sukienki, to ja się po prostu w takim beżu nie będę raczej po prostu w nim chodzić, więc to nie miałoby sensu. No i teraz słuchajcie, lecimy dalej, lecimy do Vive Profit. No i tutaj muszę Wam powiedzieć, że nawet nie pokażę Wam dzisiaj wszystkich rzeczy, bo kupiłam bardzo dużo rzeczy tym razem, bo były tak piękne rzeczy i tak jakościowe rzeczy, tyle fajnych rzeczy było, że nie mogłam się zdecydować, wzięłam, no nie wszystko też, ale wzięłam dużo rzeczy. I część tych rzeczy, które nie są sukienkami, pokażę Wam w następnym filmiku z haulem. Dlatego, że stwierdziłam, że skoro w Zarze kupiłam tylko sukienki, to dzisiaj Wam pokażę z Vive Profit też tylko sukienki. A następnym razem będą inne rzeczy, ale naprawdę też są przepiękne, jakościowe i składowe. Jedwabie, wełny i różne buty nowe i tak dalej. Słuchajcie, pierwsza sukienka to będzie od razu konkurować z tą różową, moim zdaniem. I jest mega fajna i wydaje mi się, że też jest fajnej marki. Marka się nazywa Mamuszka Paris. Bawełna i to jest taki tie-dye z fajnym rękawkiem i ma fajną długość i ma dość fajny krój. Słuchajcie, w sumie wszystko w tej sukience jest ok. Jest ładnie skrojona, ten muślin bawełniany jest przyjemny, taki właśnie nieprzezroczysty. No, super sukieneczka na lato. Nie wiem, dajcie znać, jak wyglądam w tym kroju, ale wydaje mi się, że jest przeurocza po prostu. Jest bardzo fajna, bardzo, nie, jest niemnąca też, więc można wnosić w bagażu i wiecie, wyjmiesz z bagażu, przetrzepiesz i nosisz po prostu. No, więc pokazuję Wam takie proste stylizacje z tą sukienką. Ona pasuje praktycznie do wszystkiego, więc tutaj nie ma problemu i do trampek, i do balerin, i do adidasów będzie fajnie wyglądać, do klapek, do wszystkiego, serio. To jest bardzo uniwersalne i no, jestem trochę zakochana w niej. Pokażę Wam teraz sukienkę większą i jest na mnie za duża ta sukienka, chociaż ma niby rozmiar S, ale ja uważam, że aż tak oversize'owa nie powinna być. Według mnie to jest raczej sukienka na 40. Albo to jest taka rozmiarówka, wiecie, S-ka, ale taka skandynawska bardziej, jakaś taka niemiecka, skandynawska, holenderska, na większe osoby. Piękna sukienka z wiskozy marki Cecil. Ma piękną aplikację, ona jest w takim właśnie też trochę stylu boho, bardzo luźna, taka troszkę tunika, trochę sukienka. I można sobie ściągnąć, tak jak ja tam mierzymy w tych stylizacjach sobie ściągnęłam to. I ponieważ tu jest trochę takiego niebieskiego, to dopasowałam ją do niebieskich dodatków, po prostu i do torby. Niebieskie buciki, skórzane balerynki z Zary i właśnie torba taka boho.
Super, super sukieneczka, słuchajcie. Skoro była taka krótsza sukienka, to pokazuję kolejną. Natalie Fleishauer, Hauer, czy coś takiego. Taka sukienka, wydaje mi się, że właśnie to jest jakaś taka niszowa designerka. W rozmiarze też niby S, ale znowu to jest taka sukienka oversize'owa i znowu ja uważam, że raczej na właśnie M-kę niż na S-kę. Fajna, nie wiem, ile będzie miała tu w pachach, ale pewnie będzie miała z 49, może coś takiego, 50. Z kieszeniami i świetna. I ona jest też z fajnego materiału, który wygląda jak taki ciemny jeans, bardzo modny teraz. 51% na pewno stanowi bawełna, wydaje mi się, że pozostały skład to jest len. Bo tam jest troszkę zatarte na metce, ale wygląda jak bawełna z lnem i w dotyku jest taka lekka sztywność właśnie jak od lnu trochę. Więc bardzo, bardzo fajna i taka minimalistyczna, ale niesamowicie według mnie elegancka w kroju i ma kieszenie też, więc naprawdę super sukienka. No sami zobaczcie, prawie wszystkie sukienki, które wzięłam z wieszaków, które mi się spodobały z wyglądu i wyglądały na naturalne w Vive Profit, są super jakości i żadna nie była, oprócz tej jednej spódnicy, która tam była, żadna nie była przezroczysta. Ta sukienka ma najcieńszy materiał z wszystkich, ale jaki piękny wzór i nie ma aż tak długich rękawów jak ta różowa, więc to będzie kolejna konkurentka do tej różowej. Tylko jest trochę krótsza, to jest troszeczkę niefortunne, bo ja bym wolała dłuższą. Ja wolę taką, jak już długa sukienka, to taka długa, prawie że do ziemi, do kostek powiedzmy. No ale ona jest taka dłuższa midi. To jest niby XS, ale spokojnie może to być S. No piękne, piękne wzory. Bawełna właśnie jest takiego rodzaju jak tu. Taka cieniutka bawełna i ona ma takie troczki, które się zaciąga, żeby zwęzić sobie pas. Ale to jest znowu taka sukienka, którą ja bym właśnie nosiła na takie wakacje gdzieś w Grecji. Do Grecji by mega pasowała, ale też i w Tunezji tak samo, czy w Egipcie, czy gdzieś. Fajna, leciutka, taka bezpretensjonalna. No nie wiem, dajcie znać. Ta różowa czy ta niebieska? No ja się nie mogę zdecydować totalnie. No wiadomo, ta była trochę tańsza, mimo wszystko jednak sukienki w Vive Profit były o połowę tańsze niż te w Zarze, prawda? No mimo tej wyprzedaży. Słuchajcie, kolejna sukienka jest przepiękna, jest na mnie za duża. To jest 44, czyli to jest taka LKXL. Ale jest tak piękny design tej sukienki, takie wykonanie. To jest H&M, słuchajcie, ale designer Richard Allen? Richard Allen, chyba.
Tak mi się wydaje. Richard Allen dla H&M, dla H&M, jak to niektórzy wolą. Jest przepiękny materiał, gruba wiskoza, taka satyna wiskozowa. No jest piękny, nie tylko design jest piękny, w ogóle to wygląda trochę jak te kształty na moich kolczykach, tak z daleka, zobaczcie sobie. No i można znowu zestawiać z brązami, z beżem, z takimi neutralami pięknymi, nawet z takim lekko pudrowy, beżowy róż tu jest. Przepiękna, szkoda, że za duża na mnie, bo no ta sukienka to ma taką klasę niesamowitą, że głowa mała, słuchajcie, i do czerni, do beżu, do złotego. Bajeczka po prostu, no nie wiem, to jest szok. No i kolejna cudowna sukienka, ta jest z Reserved, słuchajcie, w ogóle. Turecka sukienka z Reserved i jest na mnie dużo za duża. To jest L-ka, mi się wydaje, że L-ka, L-ka, nawet może XL-ka, bo to jest, słuchajcie, sukienka ze skosu, ona się tak ciągnie, patrzcie. Jest przepiękna i kolorystycznie, i ta satyna wiskozowa jest cudowna po prostu. Piękne rękawki, takie właśnie, które ukrywają tutaj te pachy. No przepiękny, seksowny krój, no i te kolory. W tej sukience, słuchajcie, wszystko mi się podoba, gdyby ona była na mój rozmiar. No niestety nie jest. Cudowne ma ten połączenie tego różu z czerwienią, z takim lekkim bordem to przechodzi. No i tutaj, no bajeczka, tutaj do wszystkiego to możecie włożyć, słuchajcie. Na wieczór, na dzień. Wygodne, niesamowicie, chłodzące niesamowicie, bo to jest tak przyjemne i chłodne, że jak teraz dotykam, to się czuję chłodniej. <laughs> No i kochani, coś mega ciekawego teraz. Była przy lustrze mierzona ta sukienka. Tutaj muszę uciąć taką nitkę wystającą, ale to nic. Słuchajcie, sukienka z 70% jedwabiu, dodatek ma sztucznego, ale wydaje mi się, że to jest kwestia tego, że ta część jest sztuczna. Ta zielona falbana i ta zielona falbana, która jest na dole, jest sztuczna, a to jest prawdziwy jedwab. Dlatego wydaje mi się, że to jest 70 do 30, bo tak, bo to jest inny materiał, to ma też inny materiał, jakby inaczej wygląda w środku. W każdym razie to wygląda mi na jedwab, bo nie sądzę, żeby materiał był aż tak podzielony, ale jest piękny. Przepiękna sukienka z takim jakby gorsetem, który się naciąga na takich gumkach. Więc ona do ciała dolega do bioder, a później się rozchodzi w taki niesamowity kształt z takim ogonem. No to jest tak niesamowicie ciekawe i ładne kolorystycznie. Zobaczcie, jakie to ma piękne kolory. Bardzo, bardzo ładna, ciekawa, inna taka sukienka. No naprawdę zrobiła na mnie mega wrażenie. Zobaczcie, jak ona się pięknie układa, ten tył. No po prostu na promenadę, na wakacjach. Cudowna. I trzyma się na biuście, bo ja nie mam dużego, więc uwierzcie mi, że trzyma się.
Można sobie oczywiście doszyć, ja to włożyłam na kostium kąpielowy po prostu, ale można sobie doszyć ramionczka, jakieś tasiemki po prostu, albo takie, wiecie, czarne, gotowe ramionczka też będą, bo tutaj jest element czarnego. No naprawdę ta sukienka mnie powaliła. No coś przepięknego. Takie coś mogłoby być w Zarze, powiem Wam szczerze, bo widziałam takie etniczne, inspirowane etnicznymi sukienki nieraz i były teraz, tylko że niestety sztuczne. Więc no ta jest mega po prostu. Ostatnia rzecz, którą na pewno sobie zostawiam, bo to jest coś, co ja kocham. Taka krótka sukienka plażowa, albo inaczej tunika, bo można też to nosić na przykład do szarawarów, do takich powłóczystych spodni czy kulotów. W tak cudownej kolorystyce i ze złotą nitką. I w ogóle ta firma się nazywa jakoś tak śmiesznie właśnie Gold and Silver Paris. Rozmiar 2, czyli to jest MK. No piękne to jest. Kocham takie kroje, takie wschodnie z takimi... No zresztą wiecie, bo ja mam też tą z H&M-u taką w te kwiatki żółto-różowe i ona ma identyczny prawie krój, też z wiązaniem z tyłu, też ma taki dłuższy rękawek. No piękna jest i ma jeszcze takie brylantowe cekinki ponaszywane. Słuchajcie, to jest wiskoza. Wiskoza oczywiście ozdobiona złotą nitką i to jest coś, co kocham. Ja do tego jeszcze na wszelki wypadek takie spodenki plażowe tam pokazuję Wam, że mam. No i oczywiście do kostiumu, ja mam w ogóle w takim kolorze zieleni kostium kąpielowy z kilkoma częściami, taki, który ma różne wersje majteczek i gór i tak dalej, więc no to jest mega zdobycz dla mnie. Tamta tunika od Matthew Williamsona też się super sprawdza mi do tego kostiumu. Przepiękna rzecz, której jestem chyba najbardziej szczęśliwa z tych wszystkich zakupów, ale na pewno zostawię sobie jeszcze jakąś sukienkę, więc proszę Was, dajcie koniecznie znać, którą Waszym zdaniem sukienkę powinnam zostawić, a może dwie. <laughs> W każdym razie bardzo jestem zadowolona z tych zakupów. No jestem ciekawa oczywiście Waszych opinii. Czy na podstawie tego filmu poszlibyście do Zary czy do Vive Profit? Ja Wam powiem, że osobiście poszłabym do Vive Profit, bo w Zarze no jednak 70% tych rzeczy, które obejrzałam, jakościowo i krojowo się nie nadawały do noszenia. A w Vive Profit więcej jednak tych rzeczy było zdatnych do użycia, bardziej praktycznych i no i można znaleźć też takie marki, których w Zarze nie ma, czyli takie już marki premium, co zresztą też zobaczycie w następnym filmie, bo niektóre rzeczy stamtąd naprawdę są też premium i też nowe z metkami niektóre. Także zapraszam Was też na kolejny film. A, no i oczywiście niespodzianka jest taka, słuchajcie, pierwsza niespodzianka to jest zagadka. Skąd jest ta sukienka? Czy ta sukienka jest kupiona w Zarze? Widzicie tam stylizację, która się przewija. Czy kupiłam ją na wyprzedaży w Zarze?
A jest naprawdę cudowna. Naprawdę jest tak piękny krój tej sukienki, taki designerski, że szok. Czy kupiłam ją w Vive Profit? Dla osób, które prawidłowo zgadną, pierwsze 3 osoby w komentarzach, które prawidłowo zgadną, dostaną ode mnie 20% zniżki na zakupy u mnie. W dodatku te sukienki z Zary, które kupiłam, oczywiście, że te wszystkie rzeczy są dla Was, oprócz tego, co zostawię sobie oczywiste, <laughs> mogą być dla Was dostępne, możecie pisać do mnie na maila, tylko pamiętajcie, piszcie na maila, bo ja najpierw zawsze, zawsze czytam maile. Nie biorę pod uwagę w pierwszej kolejności komentarzy, tylko właśnie maile, oprócz rozdania oczywiście. I te sukienki, jeżeli chcielibyście odkupić ode mnie te nowe sukienki, bo w przeciwnym razie ja będę zwracać te, których nie zostawiam, to możecie za tą cenę, za którą je kupiłam, ode mnie je odkupić, jeżeli nie chce się Wam iść do Zary na przykład, albo któraś z tych sukienek może też już być niedostępna, bo to była jednak wyprzedaż. No to tak, słuchajcie kochani, to jest taka niespodzianka na koniec. Ewentualnie w tej samej cenie, w której są kupione, mogę odstąpić sukienki oraz sukienka. Skąd jest? Zapraszam Was do rozdania, do komentowania. I jeżeli możecie, to udostępniajcie ten kanał i polubiajcie koniecznie. Możecie też postawić mi kawkę. Jest link do Buy Coffee tu w opisie pod filmem. Pozdrawiam bardzo serdecznie i do następnego filmiku. Cześć!